Dobra, siema widzowie, patrzcie. Patrzcie, ile zostało do końca tej skrzyneczki. O, Mikołaj dał mi ultralaki. Dzisiaj by się akurat przydało. O matku, jak Mikołaj dał mi dużo boostów! Dobra, kończymy! Jest! Kończymy tą skrzynkę! Jest! Dobra, jak chcecie, to sobie przewincie, ale ja, to są takie emocje. Patrzcie, jak to szybko leci! Tylko lagi są trochę, bo każdy tu stoi. Z serwa. I to niszczy. A więc pewnie będziemy musieli zmieniać serwer. Yy, I dzisiaj robimy opening w ogóle z tych yy, coinów o candy. Jakich candy? Z pierników. Pomyliło mi się z halloweenowym eventem. Dzisiaj mamy Christmas event. Yy, Wczoraj wleciał odcinek z Pet Simulator także. I niszczymy. Tak jest! Tak jest! Już prawie! Już prawie. Merchant dobra, wywalone w to. Już prawie. Nie, nie wierzę. Takie nagle mnie diskonektuje, to ja bym się... No tak, nie, wywaliłbym kompa przez okno. Jest! I... Aha. To fajnie. Aha, dobra. Idziemy do Christmas eventu. Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Okej. Dobra, możemy iść. I odpalamy, jak zwie... Musimy odpalić boosty. A najpierw teraz odpalimy piętnaście minut. Mam jakieś te? Nie mam. Dobra. Otwieramy. Rudolf. Kurczę, trochę lagi mam. A, dobra, wywalone jak to. I coś, to ja tutaj bez Game Passów robię za niedługo, może zrobimy odcinek, gdzie wydaje osiemset Robux. Wow. North, e, jakiś Fall Wolf. Mam go w wersji Rainbow, tylko tutaj Klusiu dropnął Santa Pa. O, znowu ten. Polujemy na mityka, bo jeszcze mityka nigdy nie trafiłem. Kupiłem w Merchancie jednego. W sensie, no, kupiłem w Merchancie za sześć milionów gemów.
Same legendy dropią. Teraz dropnął tylko ten. E, czekajcie. O, czekajcie, bo mi tutaj... Dobra. Otwieramy. Kurczę, L. Jeszcze dwadzieścia milionów. Kurczę, może trafimy jednego mityka przynajmniej. Jeden mityk, błagam. Błagam. Jeden mityk tylko. Tylko jeden mityk. Tylko jeden. I będzie ok. Albo niech będzie Huge Festive Cat. To się posikam. Rudolf. Chcę przynajmniej te lepsze legendy. Nie takie Rudolf. No i Rudolf. Chcę Teo legendy. Teo, bo ja je zbieram. Może zrobię wam konkurs. A o, o jakiego peta by tu zrobić konkurs? O, tego z Royalty wam zrobię. Golden Legendy, te, na której poluję. Pyk, Festive. Elfum. No patrz, byś znowu trafił Santa Clausa. Okej, co ja otwieram kolejne? Czy tylko dziesięć milionów? Jeszcze zostało? Naprawdę? Naprawdę? Serio? Seriously? Naprawdę? Nawet żaden mitykal jeszcze nie dropnął. No nie dropnę tego mityka. No i nie dropnę. No na pewno już nie dropnę mityka. Gdyby dropnął mi teraz mityk, to mi się posikał też. Bo mityka jeszcze z tego jajka nigdy nie trafiłem. Trafiłem tego M dwa. I z M dwa doszłem do czterech M sześć i no po prostu jakoś tak się stało, że z M dwa doszłem do czterech M sześć i chyba koniec. Nie, jeszcze trzy jajka, o kurde. Festive Elf. <laughs> Dlaczego? No nie! Festive. <laughs> No nie! Dlaczego? <laughs> Ile elfów?
Idę do... Idę do Village. Ile elfów dropnąłem? No trzydzieści milionów i żaden mityk, naprawdę. Aż trzydzieści milionów poszło i żadnego mityka nie dropnąłem. Jestem wkurzony tak jak w tamtym odcinku. Z Fizów, ale, ale, ale. Fizu-, fuzujemy yy, te elfy w tym odcinku. W kolejnym sobie pofizujemy i różne legendy może. Co dostaję z dwunastu elfów? Patrzcie, dostałem Rainbow Astronaut Cata. A dajmy to, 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 to. Co dropnąłem? Patrzcie, ej, dałem mniejsze te i dropnąłem Cookie Mouse. I te wszystkie pety idą do Fizz. Pamiętajcie. Albo robimy, robimy Golden North tego Wolfa? Wolfa? Ej, dobra. Idziemy robić golda. Na stówę. Bo wiecie co? Poświęcę się dla was. Zrobimy sześć prób i każdego po jednym będziemy <laughs> robić. Failed. I robimy sześć prób. O nie. O nie. Failed. O kurde. Jak mi nie dropnie ani jeden. No znowu failed. O kurde. O kurde. Jest! Jest! Dropnął! Robimy kolejnego. Okej, ostatnia szansa. Robimy drugiego, dawać. Kurde. Fail. Fail. Dobra, zrobię to dla was. Robimy Dominusa Angelusa na trzynaście procent. Jak myślicie, uda się? Jestem głupi. Nie! Dominus Angelus poszedł w śmieci. Eee. M sześć Z royalty? Dobra. Nie no, tracę mityki. Dobra. Dobra, zrobiłem to.
No nie no, już dwa mityki w śmieci poszły. <laughs> Robię Golden Rudolfa. No z pięciu. Albo robimy tak jak wcześniej. Że jeden. Kurde, no ale no ten... Dwa mityki w śmieci. Ale <laughs> robię to dla was. Pamiętajcie, robię to dla was. Jak nie dropnie żaden <clears throat> Golden Rudolph, to e, ko koniec z nagrywaniem na YouTube'a. Nie no, oczywiście żartuję, nigdy nie skończę. Straciłem bardzo dużo petów i wszystkie te, które dropnąłem, nie mam żadnych. Przynajmniej dostałem tego North Wolfa. Widzowie, wiecie, jakie to jest dla mnie smutek? Straciłem dużo petów i one były naprawdę super dobre. Okej. Nie będzie kolejny, nie no, żartuję, na pewno będzie kolejny odcinek, ale zrobimy sobie kolejny. W każdym odcinku postaramy się zrobić Rainbow Legendę najnowszą. Dobra, nie wiem, czy wyjdzie nawet. Okej, idziemy spróbować. Jak wyjdzie coś gorszego, to o, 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 to jest ten. A dajmy jeszcze to, to. I teraz nie dropam Rainbow. O kur... Nie. Dropnął mi Nor North Wolf. Ej, teraz nie dropnie. Nie! Nie! O nie! Nara. Kończymy.